Witamy. Z tej strony AltumPolska. Teraz na kolejnym filmie pokażemy wkładkę mechaniczną tedee do zamka elektronicznego tedee firmy Gerda. Kilka słów o niej powiemy, bo tu jest parę rzeczy będzie istotnych. Pierwsza i najważniejsza, tak przyjeżdża w pudełku. Tu jest karta kodowa, tak zwana karta bezpieczeństwa, instrukcja, angielski, germański i polski. Jest tu troszkę tam rzeczy opisanych. Dobra. Sama wkładka. Wkładka mechaniczna z zewnątrz. To jest strona, pamiętajcie, tą stronę to jest strona zewnętrzna w drzwiach, ona idzie na zewnątrz, ta strona z kluczem, ponieważ ten klucz służy do ewentualnie awaryjnego otwierania tej wkładki. Tutaj mamy gałkę, gdzie zakładamy gałkę tedee. O. I tak sobie to działa. O zakładaniu też chwilkę później powiemy. Na razie jedziemy o wkładce. Dobrze, tu mamy akurat wkładkę regulowaną, modułową, ale regulowaną tylko z jednej strony, od wewnętrznej strony. Od zewnątrz ma stały rozmiar, wymiar 30 mm. Dobranie wkładki. Jeżeli macie wkładkę w tej chwili w drzwiach, proszę bardzo, mierzymy od środka śruby na zewnątrz i mamy 30 mm, tak? Od środka śruby do wewnątrz mamy 45 mm, tak? My potrzebujemy u klienta, do którego jedziemy z tą wkładką, potrzebujemy wymiar 30 na 40, więc mamy tutaj takie moduły do zmiany. No i teraz postaramy się to szybciutko, szybciutko przełożyć te moduły, żeby Wam pokazać, na ile to jest proste. Aha, bardzo istotny element. Tutaj od wewnętrznej strony wkładka, jeżeli mierzycie i macie już drzwi i szyldzik wewnętrzny, musi poza szyldzik wystawać około 3 mm, dlatego że gałka elektroniczna nachodzi, zobaczcie, tak widać, nachodzi na tą wkładkę, więc żeby nie było tutaj kolizji z szyldzik, żeby nie trzeba było ściągać szyldzików. To mierzymy tak, no ale generalnie tak, no zobaczcie, że przyjeżdża wkładka modułowa, więc ja bym powiedział, że mamy tutaj w tym temacie trochę luz i spokojną głowę możemy mieć, żeby to Żeby to sobie złożyć. Oczywiście instrukcja mówi o tym, jak to robimy. Zaraz zobaczymy, czy mi to zadziała, bo ja to, szczerze powiedziawszy, robię pierwszy raz. No dobra, nie gada ze mną, tak? No to co, manual. Jeszcze sprawdzimy, upewnimy się. Tu gdzieś była polska wersja na końcu. To jest o zakładaniu, tu jest właśnie o zmianie rozmiaru. Wysuwamy, wsuwamy. Dobra, no nic tu więcej nie ma, bo ja tam wcześniej przejrzałem, więc powinna mi ona tutaj już zejść. Ta gałka, znaczy ta część wkładki zewnętrzna, ale nie chce zejść. A, dobra, sorry, widzicie? O. No tak, wziął pan pod uwagę, że jest tylko z jednej strony. No to jest naprawdę całkiem, całkiem zacnie zagadnienie zrobione, tak? Dobra, czyli troszeczkę śrubek trzeba odkręcić. Tutaj uważamy, tak? Mamy sprężynkę, to ma zostać. Teraz tak, przedłużenie rdzenia tego zewnętrznego. No i ściągamy ten element tu, żeby nam nie powypadały te tematy z wnętrza wkładki. To musicie uważać na to. I teraz bierzemy to, co jest nam potrzebne. Ojej, i tu też skręcone wszystko. To się nakręcimy się trochę tych śrubek dzisiaj. To też jest 15 łącznie milimetrów. Tutaj, bo to jest dziesiątka i tu mamy piątkę. Dobra, jedną stronę mamy. Drugą stronę mamy. Dobra. No i teraz tak. Ostrożnie bierzemy tą przedłużkę.
No, tak, weszło, tak. Przedłużenie rdzenia na 10 mm. No i zewnętrzna strona. Trzeba pokręcić, żeby dopasować. Albo kluczem kręcimy po prostu, tak. Widzicie, bo się kręci teraz. Kluczem jak kręcę, to kręci się też ta wewnętrzna strona od gałki. No i tak naprawdę już mamy 30 na 40, tak? I takiego rozmiaru potrzebujemy u klienta. I teraz ja to sobie delikatnie tutaj powolutku będę kręcił te śrubunki, śrubeczki, o, tak. Można oczywiście skręcić jedno, później drugie, później dokręcić to do tego, później to do tego. No ja akurat preferuję złożyć i... Sorry. Złożyć i skręcać wszystko na raz. No dobra. Generalnie już się trzyma. Ja ją tam sobie do końca skręcę. W ten sposób dopasowujemy. Jeżeli mamy wkładki z zewnątrz również o innym rozmiarze, też nie będziecie mieli problemu. Tak jak pokazałem, naprawdę jest to bardzo proste. Później śrubą główną skręcamy zagadnienie do drzwi i po robocie.